Dawno mnie nie było, ale już jestem. Witam Was na vlogu. Kierujemy się na zakupy. Planowałem dzisiaj zrobić unboxing, ale niestety <laughs> paczka nie przyszła. Jeszcze jest nadzieja, że przyjdzie. Jak nie, no to będzie oddzielny filmik. A czego unboxing? Rzeczy związanych z domowym wędliniarstwem, bo tutaj zacząłem delikatnie działać w ramach odstresowania się w czasie sesji. Zrobiłem sobie, przygotowałem, co to było, schab długo dojrzewający, wisi sobie na stryżku, dojrzewa już. No i w lodówce pekluje się też karczek na taki parzony baleron. No i właśnie zamówiłem garnek do szynkowaru, porządny, taki wysoki, tak zwany szparagowy. No i na to wszystko czekam. I gdzieś tam zacząłem też ogarniać temat serów. Zawsze chciałem się tymi serami zająć, ale jakoś tak byłem nieśmiały. Poza tym no, miejsca za dużo nie było w domu. Teraz też co prawda nie ma <laughs> za dużo miejsca, ale choćby to, że mam ten stryszek, na którym mogę sobie coś tam postawić, powiesić, żeby to sobie leżało, póki jeszcze jest chłodno, tak? Bo później już mamy kłopotek tej natury, że <clears throat> jakby to powiedzieć, no strych nie jest izolowany, więc w zimie jest zimno, w lecie jest gorąco i taki mamy strych niestety, ale teraz temperatura jest idealna, żeby ten schabik sobie długo dojrzewał. Już jest tam 10 dni, tak, 10 dni, już jest taki przyjemnie twardawy. Myślę, że jeszcze ze 2 tygodnie i będziemy robili degustację. Z takich jeszcze rzeczy na szybkości, jak uda mi się dzisiaj kupić słoninę, bo to jest pod dużym znakiem zapytania, bo ostatnio jak próbowałem kupić słoninę, to dostałem kilo 30 cielęciny. Taki jestem błyskotliwy z niemieckiego, ale dzisiaj będę to robił pod nadzorem małżonki, więc może się uda, bo chciałem też zrobić taką długo dojrzewającą słoninę, wiecie, pokrojoną w takie paski, przekładaną solą niejodowaną, żeby ona sobie spokojnie tam dojrzewała, więc taki mam plan. Zobaczymy, jak to nam się uda dzisiaj. Na razie to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Szybki taki strzał z vloga. Do zobaczenia.